Jedna sesja i koniec fobii, którą miałam całe życie. Wyobraź sobie, że lęk, który był z tobą od dziecka, znika w kilkadziesiąt minut. To nie magia, to jest naprawdę możliwe. Nie zawsze wystarczy jedna sesja, ale w moim przypadku ja panicznie bałam się żab. Do takiego stopnia, że nawet jak są te takie zabaweczki gumowe, no to wszystko takie żabopodobne, jaszczureczki czy coś takiego, jak kątem oka widziałam coś takiego, to odskakiwałam. Nieważne, że to nie było żywe. Jak oglądałam zdjęcia, to z automatu pojawiały mi się takie dreszcze na ciele, napięcie, no po prostu już wtedy był straszny lęk. I jedna sesja, gdzie dotarłam do źródła, chyba miałam ze trzy mosty, tylko regresyjne, to z tego co pamiętam. I oczywiście źródłem nie była w ogóle sytuacja, która była związana z żabami, ale po tym jak to przepracowałam, uzdrowiłam, przetransformowałam, to jak ręką odjął. Najlepsze jest to, że przez pewien czas nie mogłam zupełnie sprawdzić te, tego, czy to pomogło, czy nie pomogło, ponieważ nie mogłam na swojej drodze spotkać żadnej żaby. A jak się ich bałam, to widziałam je wszędzie, naprawdę. <laughs> I ym, pewnego razu ym, zobaczyłam żabkę i normalnie do niej podeszłam i nakręciłam filmik, dosłownie na kilka centymetrów. Więc y, w moim przypadku jedna sesja dała radę.